Jak ja się cieszę, że w końcu mogę do tego skryptu przysiąść. Hej, tutaj za mikrofonem tradycyjnie Animiastyyy. Dzisiaj odejdziemy trochę od Helluwy, lecz nie jakoś bardzo daleko, ponieważ dzisiejsza omawiana seria ma miejsce dokładnie w tym samym starym, dobrym piekle. A na dodatek to kolejna animacja od Vizzy. Przechodząc już do sedna mojego monologu, to dzisiaj zajmiemy się serią Hazbin Hotel, a konkretniej analizą, a w zasadzie mini-analizą, bo długie to to nie jest, kilkusekundowego trailera pierwszego sezonu, opublikowanego dnia dwudziestego ósmego września. Dzisiaj w ogóle jak to nagrywam, to, to będzie miesiąc od tego. Ale ja mam zapłon. Dodając od siebie, to bardzo się cieszę, gdyż nareszcie dostaliśmy większą informację odnośnie tej serii. Tak na marginesie jeszcze dodam, iż w moich pierwszych odczuciach seria nie wydawała się dla mnie jakoś bardzo ciekawa. W sensie były tam dobre postacie, ale wolałem być bliżej uniwersum Helluwy. Aczkolwiek pewnego dnia przysiadłem, obejrzałem i stwierdzam, że czas poświęcony na obejrzenie pilotażowego odcinka nie był stracony. Dobra, już bez większego gadańska przejdźmy do samego trailera. W pierwszych sekundach filmiku widzimy loga dwóch firm, które są odpowiedzialne za pracę nad tą właśnie animacją, czyli A dwadzieścia cztery i Bento Bo. Chciałbym też podkreślić, jak ładnie te loga zostały tutaj zaprojektowane pod demoniczny klimat Hazbina. Idąc dalej, kurtyna się odkrywa, a za nią prezentuje się logo Prime Video, ponieważ tam będzie emitowany Hazbin. Już po samym napisie Presents dostajemy kilka urywek. Pierwsza to Charlie i Veggie, które to kręcą się dookoła. Na tle widocznych jest kilka neonów, w tym napis Bejama, jak źle przeczytałem, poprawcie. Jakaś ozdobna chusta i kilka koni. Blitz sobie pochwalił za wystrój. Spekulując, wydaje mi się, że są aktualnie w samym hotelu. Nie zdziwię się, jeśli podczas tej sceny będzie mieć miejsce jakaś piosenka, lub Charlie będzie starała się utwierdzić Veggie, jak dobry jest jej pomysł dla piekła i jego mieszkańców. Tak, to akurat Vizzy wypuściła pioseneczkę, więc miałem rację, tu będzie piosenka. Kolejna urywka to jajcowate przydupasy Sir Pentoniusa. Takowe akurat mogliśmy poznać już w samym pilocie. Znajdują się oni na podobnym tle, na którym zobaczyliśmy wcześniej nasze bohaterki. Akurat dwójka z nich wykłóca się o laser, aż ostatecznie z niego strzelają. Dalej dostajemy samo logo, do którego podlatuje jakieś stworzenie z długim ogonem. Co ciekawe, już w środku trailera ujawniono nam premierę sezonu pierwszego, która przewidywana jest na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego, także na ferie będzie co oglądać. Później widoczna jest kłótnia Alastora i Haska. Możliwe, że będzie się dotyczyć czegoś, co sobie obiecali, lub samej kwestii pracowania w hotelu, bo jak pamiętamy, w pilocie jego pierwsza reakcja była dość sceptyczna.
What, you think you can buy me with a wink and some cheap booze? Well, you can!
Kolejna scena przedstawia Angel Dusta, a na scenie wraz z dwiema tancerkami w tle. Prawdopodobnie jest to jeden z jego występów, bo jak pamiętamy, lubi trochę zaszaleć w klubach. W kolejnej scenie po raz kolejny zostajemy uraczeni Alastorem, który po prostu pstryka palcami. Ale spokojnie, następny kadr jest ciekawszy, gdyż pojawia się na nim sam Lucifer, czyli ojciec naszej wcześniej wspomnianej protagonistki. Ta scena także wygląda na tą z użyciem piosenki, warto przyjrzeć się samemu wystrojowi pomieszczenia. Widać, że w tle widoczne są dekoracje na jakąś uroczystość, co więcej, między ozdobami przebija się portret rodziny Magne. Następna scena według mnie przedstawia jakąś walkę między Alastorem i Voxem zaliczającego co chwila trzysta sześćdziesiąt.
Jeśli to będzie faktyczny pojedynek, to Alastor będzie się nim po prostu bawił. Odnośnie kolejnej urywki mam dosyć większe spekulacje, gdyż mam wrażenie, że łączy się ona z wcześniejszą, na której był Lucifer. Na owej urywce pojawia się mała Charlie, niesiona pewnie przez jej matkę Lilith. Przechodząc do sedna, wydaje mi się, że bohaterka jest wpatrzona na swojego ojca, z widocznym niepokojem na twarzy. Możliwe, że między jej rodzicami do czegoś doszło, na przykład do kłótni albo coś jeszcze gorszego, oby nie rozwód. Samym mocniejszym argumentem łączącym te dwie sceny jest tło z bardzo podobnym odcieniem. Następnie widzimy demona w żółto-białych barwach rozwalającego z gniewu lampkę, wywalając cały prąd. Jedyną widoczną rzeczą w tej ciemnicy jest jego wyraz twarzy, który z gniewu przeradza się na taki chciwy, taki wiecie, że o wy małe gnoje macie przeje. By the way, wyszperałem trochę o nim u wuja Google i z tego co mi wiadomo nazywa się Adam. Aczkolwiek jeżeli znowu się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Ta sekcja jest do waszego dowolnego użytku. Pragnę jeszcze napomnieć, że przed wcześniej wspomnianą klatką pojawia się napis No Seriously, więc cała Vizzy chce nas bardziej zapewnić, że tym razem dostaniemy tego Hazbina. Mam nadzieję. Dalej widoczny jest kolejny tekst odnośnie tego, że nasza twórczyni ma dla nas coś więcej i pojawia się Charlie wymachująca dłonią. Śmiem twierdzić, że ta scena została wybrana tylko po to, aby pobudzić w nas hype na otrzymaną informację, co faktycznie okazuje się prawdą, bo Vizzy zapowiada nam sezon drugi. To się chyba tego nikt nie spodziewał. Ogółem mam co do tego kwestię do powiedzenia, ale to już w podsumowaniu. Pozostałe sceny przedstawiają Angela i Huska, którzy przypuszczam, że wyszli z klubu, dokładniej z pomieszczenia za nimi. A po samej minie Huska widać, że bardzo dobrze się bawił. Zdziwiony wyraz Angel Dusta wskazuje tylko, że nie spodziewał się, jak jego towarzysz potrafi się bawić. Po raz drugi widoczny jest Hex, tylko tym razem wydaje się o wiele poważniejszy niż w poprzedniej scenie. Następnie widoczne jest zebranie, w którym uczestniczy sam Alastor. Na obecną chwilę ciężko mi wywnioskować, czego dokładnie dotyczy samo spotkanie, ale w skrócie te wykresy podpowiadają mi, że sprawa tyczy się zarobków albo sugerując się tym demonem, jest to kwestia mieszkańców piekła. Chcę jeszcze tylko napomnieć, że pojawia się tutaj dużo postaci z ciekawymi i kreatywnymi designami. Na przedostatniej scenie widzimy Charlie, która trzyma kciuki w górę. Pewnie chce nam zasugerować, że serial się uda. Spoko Charlie, też trzymam kciuki, że wyjdzie. Pojawiają się też wcześniej wspomniani Angel Dust i Husk wraz z Nifty oraz samym Sir Pentoniusem. I najbardziej ciekawi mnie tutaj jego obecność. Czy okaże się, że będzie pomagać naszej protagonistce w tworzeniu hotelu? Albo może to po prostu grafika promująca, która została wstawiona na miniaturkę tego wideo. Szczerze, jakoś bardziej jestem za tą drugą opcją. Ostatnia scenka to ta sama Charlie machająca nieśmiale w stronę kamery, a z tyłu Angel Dust robi jej królika. Zapewne wywiad będzie dotyczyć progresu naszego hotelu, bądź jego krótkiego opisania. I tym akcentem trailer dobiega końca. Na wstępie najważniejsze pytanie, czyli Animiasty, co uważasz o trailerze? Czy według ciebie jest on fajny, czy może do dupy? Jakby ocenię go w kwestii spełnienia swojego zadania, mianowicie, czy obejrzeniem tego oto trailera zostałem zainteresowany dalszym śledzeniem serii Hazbin Hotel? W wielkim skrócie,
Yes, I am.
Jakby serio, co ja mam tutaj zarzucić? Dostaliśmy scenki z naszymi kochanymi postaciami, pojawiają się nowi ciekawi bohaterowie oraz widać bardzo interesującą zapowiedź, gdyż po prostu jest czym się jarać. W skrócie kupujemy Prime Video, let's go! I nie, to nie jest reklama, ani nikt mi nie zapłacił, bym to powiedział, a nad moją głową nie został wymierzony pistolet, żeby mnie zmusić. Co nie? Przejdźmy zatem do ciekawszych kwestii, czyli to, co udało mi się tutaj wywnioskować. Nie będę kłamać, jeżeli powiem, iż najbardziej mnie ciekawi, jak zostanie zaprezentowana sama postać Lucifera, która kupiła mnie samym designem, więc jestem bardzo zainteresowany, jaką rolę tutaj odegra. Tym bardziej, jak wiemy z pilota, to Charlie bardziej była otwarta do swojej matki niż ojca oraz przekonamy się, czy te dwie sceny są faktycznie połączone i do czego takiego doszło między rodzicami naszej protagonistki. Ewentualnie ta scena to może być po prostu flashback. Kolejny jest tutaj Alastor, którego to obecność często była podkreślana w tym trailerze. Szczerze najbardziej jestem zainteresowany zebraniem tych kilkunastu postaci oraz sceną, powiedzmy, jego konfrontacji z Vexem. Zobaczymy, co wielkiego odwali, no bo nie oszukujmy się, zapewne coś planuje oraz jaki będzie finalny werdykt tej potyczki. Oczywiście same postacie Vexa i Adama też wzbudzają u mnie ciekawość, jakich działania dadzą o sobie znać w samej fabule. Na kolejną spekulację wpadłem po finalnej scenie, czyli tej, gdzie Charlie udziela wywiadu do kamery. Mianowicie pomyślałem sobie, czy między sezonem pierwszym a pilotem nie będzie planowany timeskip i jak długi czas będzie on obejmował. Czy hotel będzie się rozwijał, ale jeszcze dużo będzie brakować do finalnego efektu, czy odniesie już jakieś swoje sukcesy. Choć uważam, że development tej placówki musi zostać uchwycony. Przecież taki jest tytuł, Hazbin Hotel. Ostatnią spekulacją jest rzecz poza kreskówką, mianowicie formalności, czyli jak będą emitowane odcinki. Dostaniemy wszystkie naraz, czy będą wychodziły co tydzień określonego dnia i godzinie. Chyba że ta platforma streamingowa ma po prostu jakiś określony plan emitowania swoich produkcji. Ostatnią rzeczą, jaką chcę jeszcze poruszyć w tej mini analizie, to to, co oczekuję od tej produkcji. Chciałbym tutaj dostać to, czego nie zobaczyliśmy jeszcze w Helluwie, odnośnie piekła. Jakieś ważniejsze postacie, może nowe lokacje i kręgi, których Helluva nam jeszcze nie pokazała, albo może powrócą te, które już dobrze znamy. Też dla porównania postacie z Helluwy są niższej rangi w piekle od tych z Hazbina, gdzie sama Charlie pochodzi z arystokrackiej rodziny. W sensie wiem, że Helluva ma Stolasa i całą rodzinę Goisia, aczkolwiek w Hazbinie mogą się pojawić postacie znacznie wyżej niż wszyscy członkowie tej ptasiej gromadki. Choć mam wrażenie, że twórczyni wpakuje tam mnóstwo easter eggów odnośnie Helluwy. No jeśli nie jakoś dużo, to i tak mam przeczucie, iż takowe się pojawią.
It's my pleasure to introduce to you Hell's latest arrival.
Podsumowując, widać, że Vizzy bardzo zależy na tym projekcie i chce, aby wszystko było zrobione perfekcyjnie do końca, tak dopięte na ostatni guzik. Plus ciekawie, że zapowiedziano od razu drugi sezon. Ja jedynie oczekuję, że serial będzie dobry i przypadnie mi do gustu. Oczywiście jestem także zainteresowany przebiegiem przedstawionych tutaj scenek, możliwe, że pojawią się jakieś sneak peeki, leaki, gify, a nawet i kolejny zwiastun. Powiem tak, jeśli to będzie zwiastun, wtedy jest cień szansy, że takowego omówię. Natomiast jak będzie to jedna rzecz z powyżej wymienionych, to po prostu machnę ręką. Ewentualnie może zrobię z tego jakiś zbiór. Zresztą zobaczymy, a na razie pozostaje nam jedynie wyczekiwać. Tutaj był Animiastyyy i dziękuję wam za wysłuchanie mojego omówienia do trailera Hazbin Hotel. Na razie i cześć.
I expired doesn't mean that I plan to retire. And now I have the power to bathe all of you in entertaining fire.